Siemania.
Hej słodziaki, a dzisiaj wyhodujemy sobie jajka! Tak, tak strasznie wam się spodobało i na shortsach, i na TikToku trend z tym, że ja wykluwam nasze jajeczko, które mamy tutaj. Zaraz wam pokażę, co tam się dzieje. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ jeśli chcecie więcej właśnie takich challenge z wyhodowywania wielkich jajek, zostawcie teraz cztery tysiące łapek w górę.
Czyli w skrócie Ania została strusiem, który zniósł wielkie jajka dinozaurów. Czyli dinozaurem czy strusiem? Jesteś dinozaurem?
Mamy dwa jaja dinozaura, w sumie to trzy, bo jeszcze mamy to zielone i jedno jednorożca, bo jedno jednorożce już jest rozpakowane u mnie na shortsach, zapraszamy. A do tego to, Kitek mówi, że to jest kula do kąpieli.
Tak mi się zdaje.
A moim zdaniem tu się chowa jednorożec albo smok.
Jednorożcowy smok.
Ogólnie każde jajko kosztowało chyba czterdzieści, ponad czterdzieści złotych, więc są dosyć drogie, sama ich nie zniosłam.
czterdzieści dwa. czterdzieści dwa złote kosztowało.
Dobra.
Czyli tam jest koło dwieście złotych po to, żeby wyhodować najlepszego dinozaura. I zrobimy...
I najlepszego jednorożca! Zobaczymy, czy te są takie same, ponieważ ja wcześniej wyhodowałam jajo jednorożca, które mamy tutaj. Wygląda ono na razie tak, już widać, że mu się róg to nie mieści, jest strasznie twardy, ale podobno ma urosnąć aż do pięćdziesięciu centymetrów i jestem strasznie ciekawa, czy tu jest identyczny jednorożec, czy na przykład będzie miał tęczowe włosy.
Ej. Że on nie zmieści się w tym garnku, to nie ma szans.
O matko, faktycznie.
pięćdziesiąt centymetrów, to przecież on, on by całe to zajął. Trzeba mu wannę znaleźć.
Ale przypał. Bo nie mamy wanny, więc nakupiłam takie miseczki, ale one są przecież malutkie. Kitek, jak my to zmieścimy?
Będziemy codziennie go podlewać, tak jak roślinkę po prostu.
I gdzie go będziemy trzymać? Może na dworze?
<laughs> Okej, nasz challenge będzie polegał na tym, że musimy wybrać jedno z tych jajek. Ja wybieram sobie jedno, Ania wybiera drugie. I w tym momencie komu pierwsze wyrośnie, czyli jeżeli tutaj pęknie pierwsza skorupka, to w tym momencie Ania dostaje na przykład jeden punkt, no a ja wtedy tracę punkt. I drugą konkurencją będzie, który wyrośnie największy, ponieważ widzimy, że tutaj pisze pięćdziesiąt centymetrów, jeden i drugi, więc wydaje mi się, że może być też taka sytuacja, że nie każdy będzie tak samo wielki. Weźmiemy wtedy miarkę i to zmierzymy, co nie, panie świnko. A ostatnią konkurencją będzie, który będzie najładniejszy. A teraz czas na to, żeby wybrać swoje jajka. Dobra, Ania, twoja kolej, wybierasz jedno z czterech jajek.
Najpierw tego jednorożca odstawię. Okej.
Tak, odstaw tego jednorożca i musisz wybrać jedno z tych wielkich, ogromnych, strusich jaj.
Ej, nie wiem, no bo ja się zastanawiam, czy w tym jajku będzie taki sam, czy będzie inny.
Nie mam zielonego pojęcia szczerze, ale możliwe, że będzie taki sam.
To może ja bym wzięła... No te na pewno wezmę, te brązowe.
Czyli to brązowe, no jedno jajko musisz wybrać, nie?
A jedno?
No nie dwa, jedno jajko tylko, a z niektórymi zrobimy po prostu test. Na przykład wsadzimy je do coli.
To ty chcesz to?
Ja chcę to, ja chciałem zielone. Ej, no to co to za... Co to było? Ty chcesz to? Nie, ja chciałem to. No, no ale dobra, niech będzie. Ty sobie weźmiesz zielone, ja biorę to oto brązowe i zobaczymy, który dinozaur będzie ładniejszy, większy i który pierwszy postanowi wyjść z tego ogromnego jaja.
Ej, patrzcie, to też jest w takiej małej szklance.
Ej, wytłumaczcie mi, skąd wziąć taką wielką szklankę. To jest ogromna szklanka.
Ale to też nie jest w wielkiej szklance, to jest wy.
No jak nie? Dobra, wsadź sobie... Poczekaj, zobacz sobie, jak to jajko wygląda w tej szklance na zdjęciu.
O.
Tak, to jest ogromna szklanka. X X L.
Poprosimy sąsiada o urzucenie.
Wanny?
Wanny. <laughs> Dobra, Ania, mamy miarkę. Pokaż mi, ile to musi...
Wow, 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 już się zagotowałam.
Przesadziłaś chyba. Przesadziłaś.
Moment. Migo.
Żart... Chyba sobie żartujesz.
Yy, Ale może to będzie brało z nóżek wodę i szło do głowy, błagam.
Żartujesz sobie, że to takie urośnie. Co?
Oj.
Wiesz co, będzie mały problem, ponieważ powiem tak, te miski raczej tego nie pomieszczą.
Ale mówię ci, może od głowy będzie brał do nóżek, albo odwrotnie.
No, super, fajnie jest, fajnie, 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 Ania.
No, będzie fajnie. Dobra, zaczynamy. Miseczki już mamy gotowe. Moje jest oczywiście to zielone, Kitka to drugie. I no i to, no i wkładamy i zaczynamy. Ma być woda chyba o temperaturze na zdrowie dwudziestu stopni, a więc lecimy po taką.
No, dawaj.
No już mamy całe dwie miski wody. Jest cieplutka, więc będzie naszym jajeczkom cieplutko.
A żeby nie było oszustwa, musimy wyjąć w tym samym czasie i włożyć dokładnie w tym samym czasie.
Dobra, to chodź, najpierw wyjmiemy i pokażemy, jak wyglądają.
Dobra. I czas na opening jajka. Ej, co jest? Co jest? Dobra, jest. To jest ogromne, widzicie to? Ja się boję, że to upuszczę, Ania. No jest jak twoja głowa.
Ale ładne i takie cieniowane.
No.
Ładnie. Tu ma takie dziurki, ona przez nie pochłania wody i właśnie przez to rośnie. A moje mamy tutaj, zobaczcie.
I też jest fajne, też jest bardzo ładne.
No, fajne.
Jestem ciekawy, jaka będzie różnica w tych dinozaurach. Dobra, to co? Na trzy cztery będziemy teraz je wsadzać do środka. Przestań pukać. O nie, ty już oszukujesz, bo teraz naruszyłaś trochę skorupkę, przez co szybciej urośnie. Nie wolno tak robić, zostaw to. Ania, co ty robisz? <laughs> Czekajcie, bo tu jest akcja TikTok plus YouTube, co nie? Ja wybieram to, bo ty masz ten.
Trzy, cztery.
Ej, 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 co jest?
Huu, o nie, zanurz się!
Ej, on, ej, a bo ono musi nabrać wody trochę.
Dawaj. Ty nie, ty masz być pierwszy.
No ej, no nie wychodź do góry. Czy ty oszukałaś? Ile ja mam wody? Ej, ja nie mam wody, żeby to... Co ty masz więcej? Więcej wody ma, zobaczcie. Oszustwa! O, już jest lepiej. Dobra, trzeba teraz dolać wody moim zdaniem. Ania, musimy je nalać do fulla. Ale zobaczcie, one się nie mieszczą w tym, o matko, dlaczego?
Już, czekaj. No bo ja nie chciałam za dużo, bo nie wiedziałam, ile ono zajmie, ale przecież zapomniałam, że ono pochłania wodę.
Ale wiecie, co jest najgorsze? Że naprawdę one są ponad jeszcze te miski. To jest porażka, no. Jak my to mamy wyhodować? Dobra, no i co teraz?
Dolewamy teraz wody, żeby nie było, że oszukuję.
Wypłynęło jeszcze, ojej.
Słuchajcie, a na dwadzieścia tysięcy łapek w górę testujemy, czy te dwa jaja urosną w...
Coca-Coli. Ja chcę w Coca-Coli, dawaj w Coca-Coli.
Dobra, albo jeden będzie w Coca-Coli, drugi w czymś innym.
Taki test.
No!
To zostawiajcie łapki w górę.
W slajmie na przykład.
Co, jak w slajmie byś tak chciała zrobić? To nie ma opcji, żeby wyrosło.
Jajeczka sobie już grzecznie tutaj czekają. No i co? Widzimy się pewnie jutro. Zobaczymy, czy, czy który z nich pęknie. Mam nadzieję, że ty, mój drogi. Mamy dzień drugi. Minęły dwadzieścia cztery godziny i zobaczymy, co takiego się stało z naszymi jajeczkami. Ten kitka już ma jakiś dziwny osad, czyli chyba już lekko zaczyna pękać. Natomiast mój, no niestety, no mały. Ej, weź się pospiesz, proszę cię.
Wygram to.
Zapomnij.
Nie, nie zapomnę.
W ogóle twoja woda jest żółta. Fu.
No, bo już się rozpuszcza wszystko. Hejo.
Moi drodzy, to jest cały czas drugi dzień, ale parę godzin później, słuchajcie, co tu się zadziało. Kitka popękało, ale jednak to nie jest to samo, co mój. O, mój się zaczął wykluwać. Tak, i jest zielony, tak jak to jajeczko, czyli co, twój będzie brązowy?
Mam nadzieję.
Znaleźliśmy jeszcze takie jajeczka i stwierdziliśmy, że zrobimy drugi challenge. Zobaczymy, czy wyklują się pierwsze i urosną te, czy te. Więc wsadzamy szybciutko i zaczynamy. Ten tutaj w ogóle jest pomarańczowy, a ten zielony. Myślałam, że skorupka jaj świadczy o tym, że są identyczne, a to chyba nieprawda. Zresztą sami się przekonamy. Uwaga!
To ja chcę pomarańczowego.
No to ja będę miała zielonego, skoro mam ten, tego zielonego, to ten też. Okej. Trzy, cztery. Wow, jak...
Trzeba je zanurzyć.
Ból, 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 ból. O, jak pruka!
Ej, ej, bo ty oszukujesz, bo mój będzie później.
O, jak słodko!
Ja nie mogę. Widzimy się pewnie jutro. No wyłaź, mały, wyłaź. A ty tutaj masz tylko takie pęknięcie, ale patrzcie. Zobacz, jakie to się dziwne zrobiło. U mnie tego nie ma. A nie, u mnie jest tylko tutaj i tu. A u ciebie na całej takiej linii. Ej, spójrzcie, minęła dopiero godzina, a one już zaczęły pękać. No te duże to jednak mają dużą konkurencję z nimi. Dobra, mamy już dzień trzeci. No Kitek przegrał niestety. Pierwszą kategorię przegrał, ponieważ pierwsze jajo, które zaczęło się wykluwać, to jest moje jajo i to już naprawdę na bogato. Jest zielony, mam nadzieję, że ty będziesz miał brązowego, żebyś miał takiego samego jak ja.
Ale właśnie ja chciałem ci coś powiedzieć, bo ty tego nie zauważyłaś, ale jak obkręcisz moje jajo dookoła, to tam też się otworzyło to jajko, tylko pod wodą. Chodź, pokażemy to.
Zaraz sprawdzimy, ale najpierw chcę wam pokazać właśnie o to, to co już wcześniej widzieliście, już się wykluły praktycznie w momencie. No i faktycznie są w dwóch kolorach, także super, naprawdę super. Dobra, idziemy tutaj. Mój jest tutaj i zobaczcie tylko, jakie ogromne pęknięcie i tutaj widać jego fragment. Hejka, mały. O, no to jest po prostu synek mamusi. A to?
Patrz, tutaj, na samym dole.
A bo tylko dotykasz, to się nie liczy.
Ale nie, zobacz, widzisz?
No dobra, masz rację.
I nie wierzyłaś, a on tu już noskiem.
<gasps> Ale śmieszny! Ej, patrz, mój jest faktycznie zielony jak smok, a twój jest taki ciemniejszy.
Tak jak to, można było powiedzieć.
Ale masz, że on się sikał.
Łe.
Fuu. Dobra, a nasze tutaj dzielnie dinozaury dalej walczą. Zobaczcie, no na razie chyba idą w łeb w łeb. O nie, mój jest chyba mniejszy. Albo mu głowa nie rośnie, bo wiem, że czasem było, że na przykład jeden fragment ciała mu nie rósł.
Tak? Dlatego, że twoja głowa jest w jajku dalej. Trzeba byłoby go wyjąć z tego jajka.
A, no dobra, okej. No i z naszą jajeczną zabawą czekamy dalej. Końcówka dnia i zobaczcie, oprócz tego...
No idę, no.
Oprócz tego, że ten tutaj, zobaczcie, co tu się wydarzyło, tylko że ja tego nie dotykałam. A Kitek dotknął swoje i wygląda jak pleśń.
Nie dotknąłem, w sensie obróciłem je, obróciłem je do góry nogami.
No ale właśnie zniszczyłeś, ono jest białe.
Nie, po to, żeby pokazać, że on też tam wyszedł od dołu.
No nie, ale tutaj już coś mu wystaje. Tam, tam, tam dalej.
Ale przecież on tam wyszedł cały, tak jak twój, tylko z drugiej strony.
No nie. Mój ma być pierwszy, ale mój jest słodki. Ojeju, hejka. Fu, ale jest dziwny w dotyku. Obrzydliwe.
I tak zdobyłaś pierwszy punkt, teraz czekamy, który pierwszy całkowicie wyjdzie z jajka.
Tak, dobranoc. Patrzcie, co się w ogóle stało z Kitka jajem. A czemu? Bo Kitek oszukuje i non-stop go dotyka. To już jest kolejny dzień, jest rano i mój już tutaj się pokazuje, zobaczcie.
Ja po prostu daję mu miłość, a nie.
Nie, jaki słodziaczek!
Tak.
Jest przesłodki, ale go nie dotykam. A Kitek non-stop nim rusza i co tu się wydarzyło? Zobaczcie. No dobra, czekamy do wieczorku. A te słodziaki, no, no, już wyszły ze swoich skorupek. I mamy już wieczór, poświecę tutaj troszeczkę telefonem i zobaczmy, jak nasze dinozaury się prezentują. I zobaczcie, normalnie jakby były żywe, serio. Natomiast Kitka, no, Kitka też niczemu sobie. Trochę creepy wyglądają, no ale dobra, czekamy dalej, ale jeszcze te maleństwa nam zostały tutaj. No i one bez zmian cały czas w tej skorupce. Trzeba już niedługo wyjąć tą skorupkę, żeby mi tam nie zawadzała. Może wodę wymienić? Co? Zobaczcie, mamy kolejny dzień i zobaczcie, jak on wyłonił całą swoją głowę, ale on miał mniejsze oczy, nie aż takie duże. W ogóle w tej wodzie one są takie słodkie, takie pomarszczone i urocze. A Kitka? No, Kitka też.
Rybka.
Ania, dlaczego ty kucyka trzymasz w garnku? To jest nieestetyczne, niehigieniczne i nieetyczne.
Etyczne. Ten wcześniejszy, który robiliśmy na samym początku, wygląda już tak i jeszcze oczywiście musi rosnąć, jest strasznie ciężki, jest gąbczasty, trochę mu farba schodzi z dołu, z ogona, ale póki co zmieniam wodę i czekamy dalej. A co do tych jajeczek, chcę teraz im zmienić wodę i pozbyć się tych jajeczek, bo już się takie mętne to zrobiło, także się tego pozbywamy i zobaczymy, jak wyglądają. Woda zmieniona i przyznaję, że mój jest ładniejszy, więc kitek na...
No co tam jest?
Jakie one są słodkie, ej serio, to ma taką stópcie.
O, teraz je widać elegancko. Minęło.
pięć sześć dni minęło i powiem wam, no jest tutaj czadzior. I jeszcze bym przytrzymała jeden dzień ze zmianiem wody.
Zostawmy je jeszcze na dwa dni, myślę.
I zdejmiemy im jajeczka. No hejka, przystojniaku. Chyba pora już was wyjąć. Mamy już tydzień. I powiem wam, że Kitka ma większą głowę, ponieważ jest cały czas w wodzie, a mój wziął głowę, wyjął, dlatego jest mniejsza.
Ja proponuję teraz wyjąć, wziąć miarkę i potem je zmierzyć. To co, wyciągamy je i mierzymy. Ty masz na razie jeden punkt, bo twój pierwszy wyszedł z jajka. A teraz pytanie, który w aktualnym momencie jest większy? Hmm.
Twój to taki nieśmiałek, bo cały czas to jest tam ukryty.
Zaraz go wyciągniemy, więc spokojnie, a Ani...
Okej. Zaczniemy od mojego. O matka, jaki on jest gąbczasty!
Ale ma fa- fajnie go wykrzywiło.
Uuu. Ojoj, ojoj, ale mu kark będzie, bo...
O, ma...
Ale wielka stopa w porównaniu do głowy, bo była pod wodą. <laughs> Ale bekowy.
o matko, jak mu nogi spuchły! Ale jest umięśniony, ty to widzisz, jaka łydka!
Dobra. Odkładam go tutaj. Jo, i stoisz, stoisz, Stefan.
Uuu, twój... O, powiem ci, że będzie ciężko, wydaje mi...
Wow, dobra impreza była.
O, gleba.
Dobra, załamał się biedny.
Dobra, teraz porównajmy go z tym oto pięknością.
Tak. O!
Jestem pewny, że będziesz większy niż ten Ani. Dawaj, teraz najważniejszy.
Obieramy twojego.
Weź go tak zgnieć.
Najważniejszy. O, no słabo.
Nie działa.
To jest jajko!
Ko, co ty mu zrobisz?
Trzeba go obrać.
Dobra, wy... Nie, on też jest jaki muskularny. Mi się wydaje, że mój jest większy, będzie dzisiaj punkt.
Ta głowa mu napuchła, bo cały czas był pod wodą.
Tak. O, co jest?
To są wślizgłe. Dobra, ja teraz jeszcze zmienię tę wodę, wyjmę skorupki już z nich, żeby wsadzić je do czystej wody i zaraz je też zmierzymy. Wycieramy je póki co na wielkie mierzenie.
Ja wam powiem, że wydaje mi się, że mój jest troszeczkę mniejszy, ale to jest grubszy.
A jednak?
Że on jest takim grubaskiem. A Ani, zobaczcie, to mu, ma, ma taką malutką główkę. A mój, jako, o matko, jakie on ma zęby. Mój by zjadł Ani bez żadnego problemu.
Moje ma czternaście centymetrów, a twój tak wysokości?
Wysokości, tak?
Wydaje mi się, że o pół centymetra więcej.
O, ale długości, jeszcze długość.
E, długości.
I...
Ciężkie to jest, czekaj.
dwadzieścia jeden, ale mojego tak samo.
dwadzieścia, nie, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa centymetry, a mój?
Tak, uwaga.
To jest?
Ej, krótszy jest! I to totalnie, tak dwadzieścia i pół ma!
Serio? Właśnie mówiłem, że on tak się wydaje troszeczkę mniejszy, ale jest wyższy.
No. Wrzucamy je z powrotem do wody, więc witamy.
To remis.
No dobra, remis, ale póki co i tak wygrywam.
To remis. Czyli wygrywasz na razie, mam nadzieję, że mój się w tym momencie polepszy, bo na razie jestem na niego zawiedziony.
Mój Kitka. O, jako dupcie wystawił.
Halo, halo, dzień dobry.
Witamy, witamy z powrotem tutaj. Słuchajcie, minęły dwa tygodnie, odkąd włożyliśmy te jaja do wody, czyli minęło teraz chyba tydzień, odkąd ostatnio nagrywaliśmy. Urosły! Myślałam, że bardziej urosną, ale tu jest czternaście dni, a tu jest napisane, że
Ania, Ania, miarka, łap.
Że mają rosnąć nawet do dwudziestu dni, czyli teoretycznie brakuje im sześciu dni. Zaraz je zmierzymy i zobaczymy, który jest większy. Jeśli chcecie zobaczyć, czy one faktycznie urosły pięćdziesiąt centymetrów i zobaczyć, czy jajo rozpuści się w różnych rzeczach oraz możemy je stłuc, zostawcie teraz pięć tysięcy łapek w górę, żeby nagrać kolejną część i zobaczyć dalsze ich losy. A teraz pomiar. A właśnie, tutaj niestety praktycznie nie urosły, ale mój jest większy z tego, co widzę, także ja wygrałam challenge z tymi małymi.
Jak to?
Wybacz, Kitek, twój jednak nie chciał rosnąć i powiem wam, że mój jest ładniejszy.
Oho.
Na TikToku Łukasza, ponieważ Kitek znowu zaczął robić TikToka, Kitek wsadził to do Coca-Coli, więc jeśli chcecie, to koniecznie zajrzyjcie na jego TikToka, macie go w opisie, przepraszam.
Te wielkie wsadzimy na filmie, jeżeli zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, wszystkie wylądują w Coca-Coli. Ciekawe, co się z nimi stanie.
No i dobra, wyjmujemy. Uuu.
To jest mój, tak?
Tak, fu, ale one są... O nie, trzeba zmienić im wodę.
No, no pasowałoby. Jak one mają rosnąć, jak one nawet nie mają miejsca.
No bezkonkurencyjnie mój jest większy, zobaczcie, czekaj, zmierzmy go, tu odstaje dwadzieścia sześć i coś, a tutaj dwadzieścia cztery i coś.
Jak dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć minimum miał?
Jasne.
Nie, no po prostu moim zdaniem
Ale twojemu bardziej urosły girki, mojemu głowa. No dobra, w każdym razie wygląda to tak, tak jak mówię, dalsza część będzie już niedługo. Czyli w tym odcinku ja wygrałam tak samo te, jak i te. Sorry, Kitek, moje dinozaury zielone były lepszą drużyną niż twoja, trudno mówi się. Teraz wrzucamy je z powrotem do wody, czekamy tydzień, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!